Siema, siema, senzu nie ma. Dzisiaj mamy wtoreczek, a to jest dzień nietreningowy po pięciu treningach pod rząd i troszeczkę mi się zmieniło makro, bo postanowiłem sobie w dzień nietreningowy bazować bardziej na tłuszczach, żeby troszeczkę urozmaicić swoją dietę, wprowadzić troszkę inne produkty i przede wszystkim nie zapychać tak jelit, bo troszeczkę czuję, że jednak te węglowodany gdzieś tam w kichach siedzą. Więc obecne makro na dzień treningowy to jest trzy tysiące dziewięćset kalorii, trzysta dwadzieścia dwa gramy białka, dwadzieścia sześć gramów tłuszczy i sześćset gramów węglowodanów, a w nietreningowy jest dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt i tu jest dwieście dziewięćdziesiąt białka, sto trzydzieści gramów tłuszczy i około sto siedemdziesiąt gramów węglowodanów. Także dzisiaj na śniadanie po prostu coś niesamowitego i dopiero jak to zrobiłem, to zauważyłem i poczułem, że brakowało mi na maksa czegoś takiego. Czyli mamy trzy jajka na miękko, szynka szwarcwaldzka lub możemy nawet dać sobie boczek, pomidory, ogórki. Tutaj akurat dostałem od klientów z Dagomy w prezencie taką mieszankę ogórków petarda i oczywiście paruwencję, więc mamy przepiękne makro, które pokazuje, że jest pięćset sześćdziesiąt kalorii, pięćdziesiąt gramów białka, trzydzieści siedem fatu i niecałe sześć gramów węglowodanów. Piękna, piękna sprawa. Także jem, muszę spadać na miasto do banku, bo mi zablokowali dostęp do kompa, a muszę rozliczyć miesiąc i widzimy się za chwilę. I dzisiaj akurat troszkę wolniejszy dzień, więc z Olą wybieramy się do parku dla psów. Już raz nim byliśmy, ale zapomnieliśmy vlogować. I wziąłem też drona, więc popatrzmy z góry, jak to wygląda. Bulbazaur jest ewidentnie podpalony, żeby iść z nami, więc idziemy. Ola, cieszysz się, że spędzam z tobą czas w tygodniu?
<laughs> Tak. Jakaś odmiana, nie?
Tak jest. Baba! Bulbazaur! Bulbazaur!
Szkoda, że Cassie nie ma.
Co?
Szkoda, że Cassie nie ma.
Ale jest Bulbazaur!
Jezu, on... Ty patrz normalnie lew.
Lew i, i pug.
Do Walfy i...
Bulbazaur, ale ty masz kolegów nowych zajebistych.
O Jezu.
Takich gwałciciele, jak gangbang.
Zobacz.
No Bulbazaur.
To jest zdrowe.
Bulbazaur. Siad ładnie. Siad. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jedzonko, jedzonko, tak? Tak, jedzonko. No dobrze. Idź się baw. No ty, szanuj się. Jesteś królem tutaj na podwórku, rozumiesz? Tak, cię upierdzieli w ogon? Weź szanował psy większe. No i co? Nie ma. Nie ma. Chodź, skaczemy. <laughs> O, jeszcze raz. Hop. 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 No pięknie. No, hop, hop. Bulbazaur. Siad. Siad ładnie. Bardzo dobrze. Siad. Proszę. Siad. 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 Siad ładnie. Proszę bardzo. Dobry piesek. Siad zrobił, siad. Mop w swoim naturalnym środowisku leśnym.
Jaka rada.
Już zmęczyłeś się?
Co myślisz?
Chodź na plażę. I tyle ze spaceru. Ola właśnie powiedziała fajną rzecz. Bo jesteśmy pierwszy raz od roku na spacerze w ciągu tygodnia.
No, w ciągu dnia.
Grubo. Chyba coś trzeba zmienić w swoim życiu.
Zadbać o siebie.
A few moments later.
Pugs, not drugs, baby. Ładny prezencik nam zrobiłem na Wielkanoc, co?
Jest
Bulbazaur.
Pali coś czy co?
Bulbazaur.
To to.
Bulbazaur. Bulbazaur. I następny posiłeczek z resztka szynki szwarcwaldzkiej z, ze śniadania. Dwie parówki. Jola przygotowuje sobie tutaj kurczaka z makaronem, makaronem ryżowym i Konowan kan kananana hananana na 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 hananana na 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 na.
Z pad thai. Została pad thai.
I spadam na treningi personalne. Mam na siedemnastą do dwudziestej drugiej, więc przez pięć godzin się nie zobaczymy, bo nie ma sensu. Po pierwsze, jak podobają Ci się te kanapki, to weź kliknij łapkę w górę, mi to pomoże. Po drugie, to są naprawdę zajebiste kanapki i już wiem, że decyzja z podjęciem na makro, na więcej tłuszczy dni treningowe to zajebista na maksa rzecz, bo właśnie te potrawy takie, kiedy co kiedyś się jadło, można fajnie wprowadzić, wiecie, parówki, jajka, które mogę jeść normalnie, ale generalnie szkoda mi trochę makro na nie, ale wiecie, takie fajne posiłeczki wprowadzać sobie można z kiedyś troszkę inaczej. Kabanosy, parówki, szynka szwarwalska, boczek, wiecie, tego typu rzeczy. Mua. Jakbym jeszcze nie miał alergii na mleko, to bym sobie te sery wprowadził. Albo serek wiejski i masło orzechowe. <laughs> Dobra, idę jeść i pracować. Popracowane, a teraz czterdzieści pięć minut cardio sława. Spać mi się chce już na maksa, ale jak trzeba, to trzeba. Jutro środa, czyli dzień treningowy, tak jak... Ej, Bulbazaur, nie przeszkadzaj. Jutro dzień treningowy, pięć treningów z rzędu. Może z małą, może z małą przerwą w niedzielę, jak są święta. Zobaczymy. Ale będzie ciężki tydzień. Ciężki, nie ciężki, robota musi zostać wykonana. Ja powiem wam szczerze, ja mam troszkę taką filozofię, że jeżeli chcecie robić coś dodatkowego, wychodząc poza szereg ludzi zwykłych, czyli w tym wypadku robić zajebistą formę, bo zwykły Kowalski oczywiście nie jest w stanie tej formy zrobić, to musicie robić dodatkową robotę, gdzieś tam zrozumieć, że będziecie mieli nagle mniej czasu w ciągu dnia, a jeżeli ogólnie macie mało czasu w ciągu dnia, to gdzieś tam spada to wszystko niestety na noc i u mnie jest dokładnie tak samo. Ja cały dzień jestem w pracy, czy robię treningi personalne, czy wracam do domu i robię coś w social mediach, czy odpisuję na raporty, czy odpisuję na maile, czy cokolwiek innego robię związanego z pracą.
Nie mam czasu na nic, więc gdzieś tam pomiędzy tym wszystkim wplatam swój trening siłowy i teraz akurat w deficycie wypadło tak, że robię cardio w nocy. Po prostu wracam gdzieś o dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej z personali, siadam na maila, odpisuję na kilka wiadomości, mija godzina, zjem i nagle jest północ i cardio trzeba zrobić. Moim zdaniem to jest o wiele lepsza opcja zrobić cardio, niż go nie zrobić i być wyspanym. I tak niestety wygląda życie. Jak zakładacie firmę i chcecie robić cokolwiek dodatkowego, to czy świat i w ogóle zrozumie to, że wy musieliście się wyspać i firma się nie rozwija? Nie. Po prostu firma się nie rozwinie. Wy będziecie cały czas w tym samym miejscu i dalej będziecie narzekać, w jakiej jesteście sytuacji. Dokładnie tak samo jest z formą, więc niestety takie trzeba podejście mieć i tyle. Troszkę staram się swoim podopiecznym i ludziom wlepić w głowę moją filozofię. Jednocześnie rozumiem, że nie każdy chce być super pro trenerem, zawodnikiem i tak dalej i gdzieś tam to jest tylko hobby, ale większość ludzi do mnie przychodzi z założeniem, ja chcę robić zajebistą formę, zrobię wszystko, ale gdy przychodzi do pewnego dyskomfortu i robienie czegoś poza e, tą strefą komfortu, którą mieli zazwyczaj, czyli robienie czegokolwiek dodatkowo, to zaczynają się schody, ale, ale ja nie mogę, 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 mogę. No niestety. To jest wszystko tak strasznie zero-jedynkowe, że albo masz takie podejście, gdy nie masz czasu, albo ten czas masz na to, żeby takie rzeczy robić. Każdy znajdzie czas. Naprawdę każdy, jest bardzo, bardzo, bardzo mało jednostek osobowych, które naprawdę nie znajdą tego czasu, ale da się. Choćbyście mieli spać cztery godziny, pięć godzin, a wyspać się dopiero w weekend, da się. Wszystko się da. Oczywiście, jeżeli bardzo wam zależy na formie, jeżeli nie, to idźcie się wyspać, pogódźcie się z tym, że gdzieś tam lekki bebzuk w was będzie. I tyle ode mnie. Łapkujcie, subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja standardowo z Bulbazorem się żegnam i do zobaczenia w następnym vlogu.